Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o osobach urodzonych w sierpniu. To ludzie pełni charyzmy, siły i determinacji. Naturalni liderzy, którzy przyciągają uwagę swoją pewnością siebie i optymizmem. Mają wielkie serca, ale jednocześnie cenią sobie niezależność i nie pozwalają nikomu narzucać im swoich zasad. Charyzmatyczni i pewni siebie, osoby urodzone w sierpniu mają w sobie coś, co sprawia, że trudno ich nie zauważyć. Ich energia, uśmiech i pewność siebie przyciągają ludzi. Lubią być w centrum uwagi i często wyróżniają się w każdej grupie. Nie boją się wyzwań i zawsze dążą do wyznaczonych celów. Silne i niezależne to osoby, które cenią swoją wolność i niezależność. Lubią podejmować decyzje samodzielnie i nie znoszą, gdy ktoś próbuje nimi rządzić. Są ambitne i zawsze dążą do sukcesu, ale nie boją się ciężkiej pracy, by go osiągnąć. Wielkie serce i lojalność. Mimo swojej silnej osobowości, osoby urodzone w sierpniu mają ogromne serce. Są lojalne wobec swoich bliskich i zawsze gotowe do pomocy. Jeśli kogoś kochają lub cenią, zrobią dla tej osoby wszystko. Jednak nie znoszą fałszu. Jeśli ktoś ich zawiedzie, mogą na zawsze zamknąć przed nim drzwi. Poczucie humoru i optymizm. Mają świetne poczucie humoru i potrafią zarazić innych swoją pozytywną energią. W ich towarzystwie nigdy nie ma nudy, a ich entuzjazm i optymizm sprawiają, że ludzie czują się przy nich dobrze. Naturalni liderzy nie boją się odpowiedzialności i często przejmują rolę przywódcy, zarówno w pracy, jak i w życiu towarzyskim. Ich pewność siebie i determinacja sprawiają, że inni chętnie za nimi podążają. Dlaczego warto mieć przyjaciela urodzonego w sierpniu? Bo to osoba, która doda ci odwagi, zmotywuje do działania i zawsze będzie po twojej stronie. Jest lojalna, pełna energii i ma serce na dłoni. Czy ten opis pasuje do ciebie lub twoich znajomych? Zostaw komentarz tak, jeśli się zgadzasz. Polub ten film i zaobserwuj po więcej ciekawostek.